Allez, allez.
Bon, mbi iri ti mbi ayeke Pong Emi Jérôme.
Nazywam się y, Jeremiasz.
Mbi catéchiste ti Nzoro.
Jestem katechistą we wsi Nzoro.
Na ndo so ge e mu na e agene nzoni gango mingi.
Y, Bardzo się cieszymy z waszego przybycia i cieszymy się i życzymy wam dobrego pobytu pośród nas.
So ala ga ti baa e na ndo ti kusala ge.
Dziękujemy, że przyjechaliście zobaczyć to, co staramy się tutaj robić wspólnie.
Kua ti laso e ngba ti pika brique tënë ti école.
Dzisiaj kolejna grupa ludzi y, robi y, cegły dla przyszłej szkoły.
École Sainte-Lucie.
To jest szkoła świętej Łucji.
So bua ti e père Roberto aga ti mu na e maboko na kusala ni.
Mówi, że ja tutaj przyszedłem im pomóc, ale prawda jest taka, że zaczęła się ta szkoła za czasów brata Jerzego i dla siostry Desiree, która już wyjechała do Kamerunu. No, w każdym bądź razie szkoła istnieje od trzech lat, od czterech lat.
Na ya ti kusala ni ngangu ayeke na e mingi pepe.
Mówią, że nie mają wystarczająco środków finansowych, żeby całą nową szkołę postawić.
Tongaso e hunda na ala titene tongana Nzapa amu na e maboko, fade ala bata e na ya ti kusala ni.
Dlatego też e, proszą jeszcze raz tutaj przybyłych gości, żeby zechcieli się zorganizować i im pomóc w tej pracy, za co z góry dziękują.
Père Enzo amu na e maboko na lege ti zingo ngu, pompe.
Brat Enzo, Włoch, prokurator dla spraw misji, pomógł nam już wywiercić tam na dole, sfinansować, bo to kosztuje 10 milionów, nową studnię. Studnia jeszcze jest niezałożona, ale woda już jest znaleziona. Tylko to jest kwestia, w tych dniach mają przyjechać ją robić.
Bon, na ya ti école angba ti gue nzoni.
Bon, mo tene tënë na ndö ti teme, na ndö ti place so e sara fadeso. Hein? Bon.
Bon, na ya ti kusala, bon, agroupe ague ti ro mbutu laso.
Dzisiaj poszli znowuż w całkiem inne miejsce, tamtą drugą drogę, którą mieliśmy, zbierać piasek, bo muszą przygotować dużą stertę piachu, żeby jak przyjedzie tutaj za tydzień, za dwa ciężarówka, żeby to załadować na raz i przewieźć tutaj na miejsce. Tutaj w okolicy nie ma piasku, więc muszą być o jakieś 10 kilometrów dalej.
E pika teme awe na kete mbutu ayeke daa.
Już są tutaj przygotowane, przyniesione te kamienie. Tutaj kamieni nie brakuje, więc problemu z tym nie ma. Nie? No i trochę, trochę już piasku znaleźli.
Powiedz mu jeszcze, żeby poprosił w języku sango Polaków o pomoc.
E, lo unda mo, titene na yanga ti sango, mo tene kinduru tene ti unda a polone ala eh, titene ala ede na kusalani.
Mm. Mm. Mm.
Eh, ki fade sotonga so. Na yanga ti sango.
Bon timbi pro, eh, secrétaire mbi hunda na ala. Titene ala tene na agene ti e a Union européenne. Te ala mune maboko kete na kusala ni. Tene ti so a famille so ake ge ala ke londo.
Eh.
Mais ekene ti muna ala maboko ape. Titene ala muna maboko kete imuna baba so ge ala londo sarda na ala na yeti école ni fade a yeke yeke na poni imuna kota merci mingi. Eza kodo ti na maboko ti ala polonais.
Merci.
Mm.
Przetłumacz to, Robert.
No, jeszcze raz poprosił y, o pomoc w tym, żeby im pomóc sfinansować budowę tej nowej szkoły i powiedział na sam koniec, że składają losy tej szkoły w ręce Polaków. Amen. Merci.